W dzisiejszym odcinku na dworzu jest ponad 35 stopni, a ja przyjechałem na ryby. Czy w taki upał uda mi się cokolwiek połowić? Oczywiście, że tak. Podczas tej przygody zdarzyła się jednak jedna rzecz, przez którą w jednej chwili wszystkie brania ustały. Jesteście ciekawi, co się stało? Zapraszam do oglądania. Ogień w szopie, słuchajcie. Jest po prostu przeokrutnie, ale to przeokrutnie gorąco. Tak czy inaczej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No postanowiłem się, nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale postanowiłem wybrać się właśnie w ten upał nad Wisłę z przystawką, z grochem, zobaczyć. Tak trochę chciałem sprawdzić, czy w tak olbrzymi upał ryby na rzece będą brać. Tym bardziej, że woda trochę poszła w dół. O tym sobie jeszcze za chwilę pogadamy, bo warunki są takie trochę nie do końca typowe. Jeszcze zanim zaczniemy, to taka pewna nowość. Postanowiłem, że w każdym kolejnym filmie przed rozpoczęciem łowienia będę wam podawał, jakie aktualnie dzisiaj jest ciśnienie. I dzisiaj mamy 1013 hektopaskali. Zobaczymy, czy przy tym ciśnieniu, przy tym upale, przy tym żarze klenie będą brały. Ja sądzę, że będą brały, ale dlaczego i upał, i ciśnienie im tak za bardzo nie przeszkadza, to też w trakcie filmu sobie pogadamy. A jeszcze tylko wam powiem krótko, jaki jest plan. Plan jest taki, że siedzę teraz, jest już takie późniejsze popołudnie. Jak cokolwiek się zadzieje, będą jakieś stuki, puki, brania albo ryba, no będę widział, że coś na tej rzece się dzieje, to zostaniemy sobie do ciemnego, mam świetliki i zobaczymy w tych pierwszych godzinach nocnych, czy coś się zadzieje. Także zapraszam, gorąco zapraszam. Mówiłem, że warunki są takie nietypowe, bo nie jest to letnia niżówka. Mieliśmy przybór, pamiętacie ostatnio, woda sięgała gdzieś tutaj dotąd, oj, tak jak z tego co widzę, ona trochę opadła, trochę dzisiaj od rana rosła. Teraz jak tu wchodziłem, sprawdzałem, że jest bez zmian na razie. Niestety, no stety. Dla mnie bezpiecznie, bo trochę zamierzam tu posiedzieć. Dobra, trochę wrzucę, zobaczę, jak tutaj mi się uda zestaw w ogóle utrzymać, bo taka woda jest trochę niepozorna, powiem wam. No i zaczynamy. O, zobaczcie, spławik już gotowy. Zobaczymy, co się będzie działo. Żeby dostać się na tą ostrogę, musiałem ze sobą wziąć wodery. O, leżą gdzieś tutaj. No, wziąłem też ze sobą buty, bo nie sposób by było mi tutaj chyba wyrobić dzisiaj w woderach, ale na samo przejście. Zresztą zobaczcie, no nie jest to nie wiadomo co, ale już te woderki się przydały. No dobra, przeprawiamy się. To będzie prawdziwa mordęga teraz. Już ten upał, słuchajcie. Ale czego to się nie robi, żeby dojść w te miejsca. Dobra, gotowy, idziemy. Oczywiście buty zabieram, bo zaraz te wodery będę musiał ściągnąć, bo się tu zagotuję. Tylko żeby się nie pośliznąć. Okej. Tu jeszcze kawałek, najgorsze za nami. To tak na granicy, słuchajcie. Na krótkie kaloszki trochę za wysoko, na wodery trochę za nisko, ale w trampkach bym nie przeszedł. Więc oczywiście ściągamy. Idzie jeszcze na drogę powrotną.
O, opa. O, masakra. Zawsze przy tego typu manewrach zwracajcie uwagę na jedną rzecz. Jak wchodzicie, poziom wody może być niższy niż jak będziemy schodzić. Trzeba spojrzeć, czy ta woda rośnie, czy maleje, czy jest bez zmian. Jeżeli rośnie, o ile centymetrów rośnie, tak żebyśmy się nie urządzili, że jak za parę godzin będę schodził z główki, to mi woderów zabraknie. Także trzeba zawsze na to zwracać uwagę. Także nie chciałbym, naprawdę nie chciałbym, jak po ciemku bym stąd schodził, aby się okazało, że woderów mi zbrakło. No jakoś tam pewnie bym dał sobie radę, ale jednak mimo wszystko bardziej komfortowa jest dla mnie świadomość, że zejdziemy stąd normalnie. Też oczywiście w woderkach, ale bez żadnych komplikacji. Dobra, no to lećmy. Lećmy i łówmy z tego wszyscy. Trochę na leniucha. Nie powinienem tak robić, ale wędkę sobie odłożę. Troszeczkę podpórkę niżej damy. O, wystarczy. Trochę ciągnie tutaj ta woda, słuchajcie. Ale nie chyba aż tak, żeby... Nie, widzę, że zestaw będę mógł utrzymać. Dobrze jest. Warunki takie dzisiaj trochę nietypowe, bo tak raz, że sprawdzamy, czy ryby klenie, bo głównie nastawiamy się na klenie. Może jak zostaniemy do wieczora, to tak liczę, że może jakiś leszcz tutaj podejdzie. Podobno gdzieś tam słyszałem, że biorą w nocy, więc no, najpierw sprawdzamy, czy te klenie w ten upał będą reagować. Później wam jeszcze o tym więcej opowiem, bo generalnie klenie są bardzo wdzięczne dla tych wędkarzy, którzy chcą łowić właśnie w takie upały, w taką prześwietloną, no, w takie ostre słońce, prześwietloną wodę. Ale też dzisiaj właśnie mówię, no to takie nie będzie do końca miarodajne, bo ta woda dosyć mocno skakała, ten poziom wody się dosyć intensywnie zmieniał. Ostatnio był jakiś przybór, ona później trochę spadła, później znowu poszła do góry, teraz się utrzymuje na równym poziomie. Wygląda to dobrze i ładnie, natomiast nic tu nie widzę na wodzie za bardzo, żeby się działo. Ostatnio coś tu widziałem. Oczywiście to nie przesądza, bo musimy sprawdzić. No ale właśnie, no po to tu jesteśmy, żeby sprawdzić. Słuchajcie, nie ma złych warunków. Nad wodę, zawsze nad wodę. Po prostu trzeba jechać i samemu sprawdzić, czy coś się dzieje, czy nie. I nawadniamy się, słuchajcie, nawadniamy się. To jest konieczne w tak ciepłe dni. O, coś pięknego. Jak zauważyliście, i tak mam w miarę pełne buty. No w miarę pełne, no po prostu pełne buty i długie spodnie. Nawet w upały tak robię. Ja wiem, że to trochę może i komicznie wygląda i trochę jest mi cieplej, ale jednak jakąś tam ochronę przed tymi kleszczami wolę mieć. Myślę, że krótkie spodnie, jakieś sandały, klapki czy cokolwiek niestety o wiele bardziej podnoszą ryzyko, że możemy się jakiegoś kleszcza nabawić, więc mnie tak się za bardzo kleszcze nie tykają, bo miałem w życiu ich może 3, z czego jednego w tym roku, ale jednak mimo wszystko wolę już troszeczkę, żeby mi było cieplej. A w ogóle wam nie powiedziałem, Jak to ciepło dzisiaj jest, słuchajcie. W samochodzie jak jechałem, pokazywało mi ponad 35 stopni, więc już na razie się wam nie pokażę, ale <laughs> leje się ze mnie przeokrutnie. Siedzi. O, siedzi. O, patrzcie. <clears throat> Leszczowy. To ci dopiero numer. No, to trzeba tu zostać do ciemnego. Ale w taką lampę, kolega, ja tu się klenia spodziewałem. Nie zjem cię, nie zjem cię. Uspokój się. No, nie jest za duży. O, ruchliwy. A widzieliście, jakie nietypowe branie, nie? No, płyń. Płyń, kolega. <clears throat> Zobaczymy, czy jest ich tu więcej. No to o, może wystarczy, co? W takim układzie to zostanie do ciemnego może być dobrym pomysłem. Nie musi, ale może. Fajnie, że się udało nagrać branie, bo powiem wam szczerze, że sprzęt mi odmawia posłuszeństwa. Dlatego GoPro już się dawno zagrzał, powiedział, że musi się wychłodzić. Także będę go włączał tylko jak będzie hol. Jak tu mi się bateria będzie kończyć, to no może być tak, że już nie nagram żadnego brania. Ale to fajnie, że się udało nagrać, bo fajnie było widać, że to takie nietypowe branie. To właśnie takie typowo nie branie kleniowe, jak zresztą widzieliście, no leszczowe. Ten spławik nie poszedł gwałtownie pod wodę, tylko tak majestatycznie powolutku się schował. Coś pięknego. Ach, chciałbym powiedzieć, że od razu mi chłodniej, ale jest mi jeszcze cieplej. To lecimy dalej z tym tematem. Babole, na przyponie, babole, tak niestety leszcze mają, że tego śluzu trochę mają. A zobaczymy, może jeszcze jakieś tutaj podejdą. Wcześniej miałem trochę brań, z czego nie nagrywałem, bo to takie były jakieś puknięcia, kilka nawet takich strzałów. Myślałem, że to kleniowe. A może tam klenie też są, nie? Bo to niewykluczone. Dobra, czekamy. Słuchajcie, czekamy. Trzymajcie mocno kciuki. O tak, nie tak, tylko tak. Trzymajcie kciuki mocno. Teraz mniejsza, dużo mniejsza. Nie zdążyłem ustawić kamery, żeby branie się nagrało. Płotka. O.
No już nie będziemy robić prezentacji. Płotilla do wody. Coś tam się dzieje, słuchajcie. Podoba się mnie to. To jest podobnie jak w zeszłym roku. Taki film jest już u mnie na kanale, czy w upał biorą ryby. I tam też się udało połowić. Ale Wisła jest bardziej łaskawa w upalne dni niż wody stojące. Trzeba sobie to otwarcie powiedzieć. Jak się upieracie łowić w upał, tak jak ja, to myślę, że jeziora też może okonie, nie? Szczupak to tak mi się wydaje nie bardzo. Z sandaczami to bywa różnie. To jest dłuższy temat. A na rzece coś tam się lubi zadziać. Słuchajcie, budki mam całe, kurde, od leszcza w śluzie. Tu trochę nabałaganił. No cóż, będzie w domu czuć, że byłem na rybach. <laughs> O, widzicie? Takie właśnie puknięcia to takie płotkowe mi się wydaje bardziej. Czasami tak też kleń lubi. Chociaż to było mi się wydaje za delikatne. No bo jakieś leszczyki się jeszcze kręcą. Dobra, zobaczymy, czy groch jest, nie? Cały. Jest. Dobra, spróbujemy jeszcze na tym samym ziarnie. Ale kurde było. O! Ładna ryba. Znowu leszcz? Czy kleń? Kleń. Trochę zaspałem, powiem wam szczerze. <laughs> No wyszalej się, wyszalej kolego i... No. O ty kurde, silny. A na szczęście nie chodzi nam nigdzie na boki. Znaczy trochę ma ochotę, ale jestem w stanie go utrzymać. No, jeszcze nie jest gotowy. No już chyba powoli jest gotowy. Ale morda. Morda rozdziawiona. Chodź kolego, ale fajny, fajny.
No, nie jest rekordem, ale już fajny. Nie żałuję, że przyjechałem w ten upał. <laughs> Piękny. Chodź do wody. Poszedł. I szybciutko jeszcze, bo to widzę, że tak, jakieś płotki, klenie, leszczyk. Więc ma co wyjadać. Podsypiemy, niech mają. Jak tu jest tych ryb, to niech mają. No i właśnie o tym mówiłem, słuchajcie. Zwróćcie uwagę, że Wisła nawet w tak upalne dni, no bo ponad 35 stopni to jest <laughs> niebagatela, potrafi być łaskawa. Ja uważam, że rzeka jest bardziej łaskawa w upalne dni niż wody stojące, dlatego właśnie już tak jak wcześniej mówiłem, tym co upierają się, żeby w upał też jechać na ryby, jak mają taką możliwość, potrafią i lubią łowić na rzece, to polecałbym jednak rzekę. No tak jak widzicie tutaj w tym miejscu trochę tych rybek musi być. Fakt, że pewnie złożyły się jeszcze na to okoliczności związane właśnie z tym przyborkiem, z tym co się tutaj z tą wodą działo. No ale fajnie, nie? Coś się dzieje. Ciekawe co dalej. Czy po ciemku? Jestem ciekawy, czy po ciemku się coś zadzieje. Ćwiczymy. Uszkodziłem żyłkę. Muszę przypon przewiązać. Dobra, pytaliście o numer haka, numer 6. Bo się w poprzednim filmie którymś tam pytanie pojawiło. Szósteczki, szósteczki, słuchajcie. Mamy i 0,16 na przypon, o. I cyk, wiążemy. Bardzo mi się ręce trzęsą, gdyż jestem podniecony. Tak się objawia wędkarskie uzależnienie. A i cyk. Zaciskamy dobrze. Tarararara. Taki se trochę zaraz skrócimy. To już wiecie, jak już straciłem haczyk, no tu się jeszcze nawet jakiś supeł zrobił na tym przyponie, ale ja już jak zawsze haczyk coś tam stracę, to nie bawię się w dowiązywanie do tego starego przyponu. Zaplątałem się, uwaga. Tylko po prostu nowy już wiążę, nie? To jest też jakaś tam okazja, żeby... Zniszczony on nie jest, ale jakoś tak nie mam zaufania. Na wilgotną zawsze zaciągamy, nie? Na mokro trzeba poślinić lub pomoczyć. Jeszcze tak dla niedowiarków, a ja też na to zawsze biorę poprawkę. <laughs> Mówiłem, że patrzę, czy woda rośnie, czy woda spada. Patrzę w internecie. Nie wszystkie rzeki mają takie odczyty. Wisła też, z tego co się orientuję, nie na wszystkich odcinkach w internecie można to odczytać. Chyba. Tak mi się wydaje, że ktoś tam kiedyś zgłaszał z widzów, że u niego na odcinku Wisły tego nie ma. To możecie Wiecie, tu po brzegu, nie? Na przykład sobie tu, gdzie jest teraz koniec wody, jakiś patyk wbijamy i patrzymy sobie na przykład za godzinę, czy urosło, czy zmalało. Jak widzimy, że jest bardzo szybki przybór, a będziemy długo siedzieć, no to zawijamy się. Ale my się nie zawijamy, wręcz przeciwnie. Dalej wrzucamy zestawik. No, przy tym braniu ostatnim zaspałem trochę, nie? Tam pewnie zauważyliście, że moja reakcja z zacięciem była trochę opóźniona. To jest, jak się ryba zapnie, to pół bidy, nie? No, jak wypluje, to nie mamy ryby. Oj, pyk. Dobra, teraz się woda uspokoiła, to trochę dalej postawię. Jest duża szansa, że dzisiaj będzie jeszcze się coś działo. Jak to tak widzę, że cały czas tam jakaś ryba po rybie. Leszczyk, płotka, kleń. Trzy gatunki już. Ho, ho. Patrzę, bo puknięcia mam jakieś drobne. Takie chyba płotkowe, bo połowa grochu zostaje. Nie ma upału, bo coś się popierdzieliło. Dziwnego coś się wydarzyło. Nagle zaczął wiać dosyć silny wiatr. Nie wróży to nocki dzisiaj czy wieczoru. Bo jak to się rozkręci, to chyba raczej nie zostanę. Zobaczcie, jak wieje. Uuu, ale fala. O, no to dupa jaś się robi. Płotka. Zobaczcie. Całkiem fajna płotka. Chodź tu. O. O, jakaś ty żywa. No żywa, nie? Jak to ryba. Taka. I widzę, że tu wiele gatunków podchodzi. Płotki, leszcze. No bo leszcze, bo jak na Wisłę to można uznać, że to było całe stado. Ale jedną rzecz sprawdzimy, która mnie bardzo interesuje. Jestem ciekawy, czy w związku z tym, co tu się dzieje, barometr, panie kochany, rośnie delikatnie ciśnienie. Jest co prawda 1013, ale ta końcóweczka 95, było tam troszkę mniej. 96, 97, no rośnie, rośnie, rośnie. 98, no ciekawe jak to będzie się teraz. Dobra, zobaczmy jeszcze Wisłę. 231 aktualny stan. Pamiętajcie, że 231 na tą główkę trzeba brać wodery, bez zmian trend. A zobaczcie, z 3 metrów poszło do góry. Znaczy poszło na dół. Tutaj było z 210 i wskoczyło na te 230. Czyli jesteśmy znowu na przyborku. No wachluje, wachluje ta Wisła. Ten wiatr to mi się nie podoba. A jak to tak będzie, to ja tu nie zostaję na Na wieczór. Czasami się twarde, takie mega twarde ziarna, on się taki nierówno się... O, znowu, kurde, molek. Jakoś mi się, kurde, nie wiem, czy tu kilka gatunków się nierówno ugotował. Lipa, no, co mam wam powiedzieć. Ale łowimy, nie? Jeszcze nas nie wywieje stąd. Upał źle. Wiaterek, lekko chłodek, też niedobrze. Nie zadowoli tego Polaka. Tak właśnie z chwili na chwilę potrafi się załamać pogoda na rybach. No i tak to człowiek miał wielkie plany. Miał zdobywać świat. Może tu trochę bardziej na tej cofce spróbuję. Bo tutaj jest, już wam pokazuję. Tutaj mamy tak, że klasycznie, no klasyczny napływ. Prąd główny tam, tutaj taki trójkącik i tutaj cofka idzie. To tak się trochę zmienia, bo to wiadomo, że na Wiśle to się tam te prądy przychodzą, odchodzą, ale mniej więcej to się tak kształtuje. Miałem brania i tu, i tu, więc... Ale może tu trzeba spróbować, nie wiem. Ale widzicie, jak to wieje, nie? Słuchajcie, ciśnienie wzrosło o 1 hektopascal, dokładnie, i cały czas drobna, ale jest tendencja wzrostowa. No, zaczął wiać silny wiatr. I od tego momentu, kiedy zaobserwowałem, że to ciśnienie rośnie, bo jak wzmógł się wiaterek, to od razu patrzyłem, co tam się dzieje z tym ciśnieniem i od tego momentu kompletnie ustały brania. Nic, kompletnie nic, nawet puka. Także taka ciekawa obserwacja. Nie wiem, czy ten 1 hektopascal wpłynął na te ryby, czy tutaj coś innego miało związek, no ale no niewątpliwie działo się coś i nawet fajnie, a nagle odcięło. Momentalnie, z chwili na chwilę. Po prostu szok i niedowierzanie. Jestem niezadowolony. Odwołujemy dzisiejszą akcję siedzenia do nocy ze względu na to, że słońce już zaszło, chwilę tutaj czekałem, ten wiatr się niestety nie uspokaja, a wręcz on się jeszcze wzmaga. Momentami tak mocno wieje, że nie widzę spławika, nie widzę, czy mam brania, także naprawdę mija się to z celem. Mam nadzieję i postaram się w najbliższym czasie to odrobić, przyjechać tutaj na wieczór i posiedzieć sobie do ciemnego. A tymczasem, tak jak widzieliście, nie wiem, czy ten skok ciśnienia o 1 hektopascal, teraz już może więcej, sprawdźmy. Prawie 2 jest, prawie 115, czyli prawie 2, ciśnienie cały czas rośnie. Nie wiem, czy to to spowodowało, ale od momentu, kiedy przyszedł ten wiatr i to ciśnienie zaczęło rosnąć, całkowicie odcięło brania. Może jest to jakiś wniosek. Zostawiam Was z tym. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy tak małe wahnięcie ciśnienia, czy skok ciśnienia może spowodować brak brań? Jakie są Wasze obserwacje? A tymczasem Łapka, subskrypcja, dzwonek, no i ten komentarz. Do zobaczyska.